Siemaneczko czołgiści i czołgistki, ja jestem Multi i dziś w końcu nadeszła ta piękna chwila, kiedy możemy otworzyć duże pudełka świąteczne. Pudełka, które na szczęście nie kosztują więcej niż rok temu, dokładnie jest taka sama kwota za nie jak zawsze, czyli za trzy dwadzieścia cztery złote, za jedenaście osiemdziesiąt, za dwadzieścia pięć sto sześćdziesiąt i za siedemdziesiąt pięć czterysta jeden złotych. Oczywiście niby sporo, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że mamy gwarancję otrzymania złota, no i w teorii szanse także na ósme tiery. Ta szansa nie wynosi dużo, bo niecałe trzy procent, no ale może przy odrobinie szczęścia uda się tutaj coś złowić. Jeżeli chodzi o mój obecny stan konta, żebyście widzieli różnicę, jak to podskoczy, w tym momencie mam sześćdziesiąt dwa tysiące złota, prawie pięć milionów kredytów. Zobaczymy, ile będzie po openingu. No i żeby nie przedłużać, zaczynajmy na początek. Duże pudełka noworoczne będziemy otwierać po pięć paczuch. Lecimy. Póki co spokojnie, póki co bardzo delikatnie, no i tutaj chyba nie będę kłamał, jeżeli powiem, że pierwsze pięć paczek jest takich na rozgrzewkę. Jeszcze jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że ja w tym momencie w garażu posiadam już kilka pojazdów, które można trafić, więc ta u mnie szansa na pewno nie będzie taka jak u was, pewnie u mnie trochę będzie gorzej z tym otwieraniem, ale yy, właśnie informuję, że ja już mam na koncie Tornwagna, Jocha, Skodę T pięćdziesiąt sześć i sto dwadzieścia dwa T M, także tak naprawdę po pięćdziesięciu pudełkach powinienem w teorii otrzymać na pewno Calibana. Zobaczymy, czy też ta mechanika, że nie można dostać znowu tego samego czołgu, działa, bo tak powinno być w teorii. No dobrze, na razie troszeczkę złotka. Lecimy dalej. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt Matilda! Ale no Matildy to ja mówiłem, że ja tak za bardzo bym nie chciał dostać, jakbym Matildy akurat w tym roku nie dostał, bym powiedział, dobrze Mikołaju, rozumiem, nie zasłużyłem, ale żebym na Skodę zasłużył drugą, prawda, żeby dostać rekompensatę w złocie, żeby mieć na przyszłość, na wydatki, na konwersję, na kredyty złota. <laughs> Ale Matilda akurat, no niestety tutaj zbyt cennym pojazdem nie jest. No po dziesięciu pudełkach raczej nie nastraja to optymizmem. Lecimy dalej. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt pancer, dwieście pięćdziesiąt pancer kolejny. Kurde, dwa pancery dostałem. Czyli w tym roku widzę mamy otwieranie pancerów. No dobra, na razie cały czas spokojnie, tak bez szału, no ale to jest dopiero piętnaście pudełek. Miejmy nadzieję, że kolejne pięć przyniesie coś lepszego. siedemset pięćdziesiąt złotych, to miło mi widzieć. K W jeden Shielded. No, mamy w, teraz już w grze T trzy cztery Shielded, teraz będzie K W jeden Shielded. Zobaczymy go w akcji. Akurat jego jestem troszeczkę bardziej ciekawy, chyba najbardziej z tych lolków niskotierowych. Ciekawe, czy będzie twardy. Jaki on ma pancerz? On ma dziewięćdziesiąt na froncie, no to nie wygląda to super. Ciekawe, czy będzie lepszy od K W jeden drzewkowego, czy gorszy. Pewnie będzie gorszy, znając <laughs> życie. <laughs> Zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt.
Ta czapka przynosi pecha. Założyłem tą czapkę, żeby taki klimat był fajny, ale widzę, że niestety nic z tego. Kolejne pięć. O! I to mi się podoba, chociaż styl dostałem, widzicie? Chociaż styl. Co prawda do Sheridana to akurat mi się tak bardzo nie przyda, bo nie posiadam go, ale może pomyślę o odkupieniu, skoro mam już styl, no to można odkupić, choć raczej będzie się głównie kurzył. No dobra, styl jest. pięćset złota, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, dwieście pięćdziesiąt. Panie, trzydzieści pudełek. No i na razie bez ósemek, dlatego informuję was, pamiętajcie kochani, gwarancji ósemek to szybko nie ma, dopiero od pięćdziesięciu paczek. Póki co można dostawać wszystko, tylko nie to, co by się chciało. No cóż, lecimy dalej. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, dwieście pięćdziesiąt złota. No niestety, dalej bez ósemki po trzydziestu pięciu paczuchach. I jeszcze chcę tylko powiedzieć, że e, przepraszam was za głos, ale spałem tylko trzy godziny, bo po prostu wstałem, żeby tylko nagrać ten odcinek, więc przepraszam za swój głos. Jeżeli wyglądam jak zombie, to wiecie, no przepraszam. <laughs> Lecimy dalej. dwieście pięćdziesiąt. O! M cztery osiem pięć. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset. No ten M cztery osiemdziesiąt pięć to ja tak za bardzo nie wiem, co to jest. Tylko też trzeba będzie zobaczyć, ale ma dużo penetracji. Piąty tier to jest ten Sherman chyba. Ym, on ma sto pięćdziesiąt penetracji na piątym tierze, dwieście na goldzie. Ej, zarąbiste działo. No działo ma zarąbiste, ale widzę, że trochę mocna tona, trzynaście koni słabo. No dobra. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, czterdzieści pięć pudełek bez ósemki, no kurka wodna, no co to jest, panie? Pudełka do gwarantowanego wylosowania pojazdu ósmego poziomu. pięć, no dobra. No dobra. Czyli teraz ósemka, no będzie musiała się trafić, zobaczmy. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset. I jest czołguś. Najechał gwarantowany pojazd, ale zobaczcie, że dopiero w pięćdziesiątej mówiłem wam, że nie będę miał dobry, dobrego dropa. Mówiłem wam, że będzie kiepski drop. Miałem rację niestety. Co tutaj przyjechało? Oczywiście caliban. Oczywiście caliban przybył do nas, moi drodzy. Gwarantowany pojazd. No ja się cieszę z Calibana, ja się cieszę. Nadeszły posiłki. Yy, zobacz w garażu, pokaż jak ty wyglądasz. Pokaż jak ty wyglądasz, tak wyglądasz. No to działo potężne, osiemset pięćdziesiąt uszkodzeń. Nie mogę się doczekać jak zagram tym bitewkę. trzysta penetracji na goldzie. No nie, no to będzie kurde niezła sieczka. Jego akurat koniecznie trzeba będzie tutaj ograć. Lecimy, moi drodzy, do kolejnych pudełek. Teraz będą nas czekały bożonarodzeniowe.
No dobra. Co teraz, moi drodzy? Co będzie teraz? dwieście pięćdziesiąt, pięćset, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt złota. No niestety cały czas liczymy na to, że trafi się druga ósemka. Jeszcze nie chcę. Jeszcze nie chcę. O! Jest coś, moi drodzy. Chyba mamy kolejną ósemkę. No, czyli jednak nie jest aż tak źle na tych kontach community contributorów. Co teraz nadjechało nam? Mam nadzieję, że coś drogiego, cennego, aby była duża rekompensata. To jest, moi drodzy, Tornwagn. Za Tornwagna nie wiem, ile będzie gold, ale oby dużo, oby dużo. Chyba będzie sporo. Ale się teraz ucieszyłem, kurde. Teraz się ucieszyłem, czyli jest super. Jest jeszcze styl trzy D do dzika. Już jeden mam z przepustki bitewnej, no to kolejny też mi się przyda, ale akurat to nie było dla mnie aż tak ważne, bo teraz nie wiem, którego wybierać. Mam teraz dylemat przynajmniej. No ale... Ba, może raz ten, raz ten będę sobie zmieniał. O! <coughs> Przepraszam. Przepraszam, może już tutaj, kurde, e, oszalałem. Ale zobaczcie, ciekawa rzecz. Co jest? O, masakra. Znowu chcę kichnąć. <coughs> O Jezu, <laughs> na lewo i na prawo. Na lewą nóż-, nóżkę i na prawą nóżkę. Nie dostałem rekompensaty w złocie za Tornwagna. To może wynikać z tego, że mm, jeden z pracowników Wargaming informował nas w nocy, że mogą być problemy i możemy nie dostać um, rekompensaty w złocie, tylko sam czołg, czyli chyba ja tego czołgu tak naprawdę nie mam, muszę go dostać jeszcze raz. No dobra, no okej. Ale ta rekompensata tysiąc dwieście pięćdziesiąt tutaj ładnie wygląda. Spoko. pięćset, dwieście pięćdziesiąt. O, styl do S T dwa. S T dwa też nie mam w garażu. Kiedyś go odkupię, no bo to jednak dwulufowiec, no. Dwulufowce to prawie jak magazynki, a ja magazynki kolekcjonuję, więc damy mu szansę, też go odkupię, ale zobaczymy, ile będzie hajsu po openingu. S T dwa, styl trzy D dla S T dwa. O, do V Z to najbardziej chciałem styl mieć akurat. Do V Z zdecydowanie teraz to jest mój czołg. Gram nim sporo i akurat dla V Z-ki, y, stylu nie szkoda. Super, tutaj akurat bardzo się cieszę. Fajnie wygląda też styl. Nie jest taki przesadzony, ale spoko jest. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. No dobra, czyli mamy na razie dwa razy ósmy tier po, y, tutaj otwarciu sześćdziesięciu pięciu paczek, jeśli umiem matematykę, ale ja miałem na maturze niecałe pięćdziesiąt procent z matmy, więc to tak słabo. siedemset pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Okej, tutaj spokojnie. pięćset, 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 dwieście. A już się tak zacięło, jakby coś miało wyskoczyć. pięćset. Po pięćsetki teraz. siedemset pięćdziesiąt. Matilda, rekompensata w złocie jest. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset. Dobra. Jest kolejna Matilda. Zobaczcie, ile razy ta Matilda. Co to ta Matilda, kurde, tutaj zdominowała paczki, ale dobrze, bo za nią jest przynajmniej spora rekompensata.
dwieście pięćdziesiąt pancer. Oj, za ciebie tylko pięćset złota dają. No zawsze coś, ej, zawsze coś. Styl trzy D do lodówki, dobra. Z tego się akurat mogę ucieszyć, bo styl do lodówki też się przyda. Jak ta lodówka będzie wyglądać tak bardzo, kurde, starodawnie, jak z jakiegoś osiemnastego, dziewiętnastego wieku wygląda dla mnie. Nie wygląda tak nowocześnie, ale to robi swój klimat, więc fajnie, fajnie, dobrze. Dobrze mi to widzieć. Lecimy dalej, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Matilda kolejna już! Co jest? Jakby tak dawał rekompensatę za ósme tiery, to bym się tak cieszył. A teraz też się cieszę. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Pudełka do gwarantowanego wylosowania ósmego poziomu, jeśli nie wylosowano go wcześniej sześć. A czemu sześć? A, bo miałem wcześniej. A no tak, już rozumiem, bo wcześniej dostałem. Okej, okej. No dobra, czyli na razie no wypada na to, że z stu paczek dwie ósemki. No to chyba nie jest taki super bilans. Napiszcie koniecznie, jak to wygląda u was i jak oceniacie mój drop, czy kiepski, czy słaby. Ja oceniam na razie w porządku, ale no bez szału też. Na pewno są osoby, co będą miały lepiej. Mam nadzieję, że to będziecie właśnie wy. siedemset pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, K W jeden iż. Yy, I za to jest tysiąc pięćset złota. Przyjemnie. Ja tutaj narzekać za to nie będę. I teraz będzie ósemeczka, moi drodzy. Jaka? Coś mi do oka wpadło. Kurde, dzisiaj jestem kontuzjowany na odcinku, ale to przez ten brak snu. Muszę iść spać w ciągu dnia. Co my tu mamy? Co to jest? To jest Joch. To jest Joch. To jest Joch. Tak, to jest Joch. No właśnie. Za niego też nie dostanę chyba rekompensaty w złocie, bo jego też musi e, tutaj nam um, Wargaming usunął skąd i, i nie wiadomo było, czy dostaniemy rekompensatę, czy właśnie czołg, czyli dostaliśmy czołg. No dobra. No w porządku. Kontynuuj. Czyli na razie bez rekompensat za ósme tiery, podkreślam. Czyli to tak mówię, żeby uwzględniać to przy okazji stanu golda, że tam nie dojdzie jeszcze rekompensata żadna. No dobra, czyli mamy trzy ósemki po stu dziesięciu paczkach. Let's go dalej. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, dwieście pięćdziesiąt, dwieście. No dobra. Tutaj bez żadnego nawet lolka. Dobra. Dawaj! Dawaj! Kurde. Zacięły się coś. Jest rekompensata, ale to będzie to pięćset. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Trzy dni konta premium. O. Będzie do kolekcji już, nie będzie wtedy... Bo teraz chyba mam z trzysta dni to będzie trzysta sześć? <laughs> Po openingu. No dobra, no dobra. Ajajajajaj, tutaj się zacięło coś. O, ale fajnie, tysiąc dwieście pięćdziesiąt z jednej skrzyneczki.
K W jeden to dostaniemy tysiąc pięćset. Tornwagn, ale fajnie, jest git, jest git. Dobra, pancer jeszcze, nice. No i to jest kurde drop. To się nazywa dropik. Za Tornwagna prawie dziesięć tysięcy golda, czyli mamy, słuchajcie, mm, po stu czterdziestu paczkach cztery czołgi. Cztery czołgi. Nice. Jest git. Już się poprawia sytuacja. I styl trzy D do Rinoceronte. No kurde, Rinoceronte też nie mam. No nie ukrywam, że ja ostatnio pozbyłem się troszeczkę dziesiątek tych słabszych, jak właśnie S T dwa, Rinoceronte. No a teraz muszę je odkupić. Ja to jestem Janusz. Kupuję, sprzedaję. Ja to jestem tak. Kupuję drogo, sprzedaję tanio. <laughs> Taki jestem Janusz. Dobra. No i tutaj tak już spokojnie. Tu już bardzo delikatnie. O, pięćset złota wpadnie. Matilda tysiąc dwieście złota wpadnie. Co to za Matildy? To jest zepsute. Non-stop Matildy, dwa, dwie Matildy z rzędu. Co jest grane? No dobra, zostało na moi drodze ostatnie pięćdziesiąt pudełek. Nie ma żartów, lecimy. dwieście pięćdziesiąt Matildy. <laughs> Co jest? Caliban! Nice! Nice, Caliban. Jest git. Jest git, nice, dobrze. dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, dawaj jeszcze ósemkę. Jeszcze jedna, to powiem, że jest naprawdę git. tysiąc dwieście pięćdziesiąt? Jaki zachłanny. Ma wszystkie czołgi z poczek i mówi, jeszcze jedno mu daj. O, tysiąc dwieście pięćdziesiąt? No ale wiecie jak to jest. O, tysiąc pięćset rekompensaty, fajnie. Dru- drugi raz ten Sherman dopiero. No. Tutaj tak już delikatnie. Delikatnie. Jeszcze jedna ósemka, dawaj, dawaj, dawaj. pięćset złotka. Matilda, jeszcze jedna Matilda? <laughs> Już myślałem. I ostatnie pięć paczek. Ostatnie pięć. Daj jeszcze jedną. Daj, nie bądź chamny, jeszcze jedną daj. Jeszcze jedną. Nie do końca to. Ajajaj. No dobra, ale przynajmniej y, za tego jest lolka osiemset pięćdziesiąt złota. No nic, zabrakło nam trzech paczek do gwarantowanego kolejnego ósmego tier, ale i tak jestem zadowolony, moi drodzy, i tak jestem happy. Zobaczcie statystyki z otwarcia tych pudełek. Otworzono dwieście pudełek, pojazdy dwadzieścia siedem. dwadzieścia, dwadzieścia siedem pojazdów, z czego rekompensata w złocie była za dziewiętnaście, sześć stylów trzy D, sto czterdzieści dwa dni konta premium, sto jeden tysięcy złota, prawie trzynaście milionów srebra i dwieście dekoracji. No, biedy tutaj chyba nie ma. Biednie to to nie wygląda. Mamy na koncie sto sześćdziesiąt cztery tysiące złota i prawie osiemnaście baniek konta premium sześćset trzydzieści dni. Także moi drodzy, tak wygląda opening dwustu paczek u mnie. Napiszcie, jak to jest u was. Zostawcie łapkę w górę za szybki poranny filmik i do zobaczenia. Powodzenia w paczuchach. Trzymajcie się.